Widzę, że się Grażyna e, roz, e, zrobiła się popularna. No co zrobić? No rzeczywiście Grażyna e, stała się też takim rodzajem antidotum na, na pandemię i na, na tą moją kreatywność, którą, bo ja jestem osobą niezwykle kreatywną i dla mnie takie siedzenie w domu e, jest potwornie zabójcze, więc pomyślałam sobie, że uruchomię społecznościówki, które za bardzo zaniedbywałam przez ostatnie lata, właściwie zawsze zaniedbywałam, więc pomyślałam sobie, dobra, niech będzie ten TikTok, nauczę się go, zobaczymy, co to jest. I oczywiście początki były, no musiałam znaleźć pomysł, a ponieważ jestem taką osobą, która chodzi własnymi drogami, ja nie lubię rzeczy powielać, nie lubię kogoś kopiować, więc oczywiście najpierw, żeby się nauczyć, było parę takich prób i błędów, a potem nagle przeczytałam jakiś taki właśnie żart rysunkowy i, po, i od razu zobaczyłam Grażynę, to znaczy zobaczyłam tę kobietę w wałkach i sobie myślę, a zrobimy to tak. Nagrałam, wrzuciłam, no i się okazało, że, że Grażyna się fantastycznie wpisała w, w tiktokowe społeczeństwo. No i jak już poszło, to poczułam wiatr w skrzydłach, zaczęłam nagrywać Grażynę i codziennie wrzucam praktycznie po jednym filmiku. No i cóż, no mam nadzieję, że Grażyna się nie znudzi, że, że będę miała na nią pomysły wciąż i że ona się będzie jakoś tam dobrze rozwijała i będzie bawiła przede wszystkim tiktokową społeczność, bo rzeczywiście ja się przy niej dobrze bawię, a też przy okazji a myślę, że to, to też jest dowód na to, że nie tylko mówię o tym, że mam dystans do siebie i mam ogromne poczucie humoru, tylko Grażyna jest po prostu tego dowodem.